Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym kulinarnym odcinku.
Siemanko, na kanale.
Pierogi <laughs> z kimchi, tak! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym kulinarnym odcinku. Spotykamy się jak co piątek, żeby pokucharzyć. Bardziej niż kucharzyć będziemy dzisiaj piec. Co będziemy dzisiaj robić, Sonu?
Melon ppang.
Będziemy dzisiaj robić melon ppang, czyli melonowy chlebek.
이거
Melonowy chlebek to nie jest koreański przepis do końca, ale melonowy chlebek występuje w Korei, jest też go dużo w Japonii, wydaje mi się, że jest też w Chinach. To jest taki ogólnoazjatycki deser i najciekawsze jest to, że w skład melonowego chlebka, melonowych bułeczek tak naprawdę, ta nazwa chlebek w ogóle tutaj nie pasuje, w skład melonowych bułeczek w ogóle nie wchodzi melon i one się nazywają melonowe bułeczki dlatego, że mają taki troszeczkę melonowy kształt, troszeczkę przypominają melon swoją strukturą, bo składają się z bułeczki, która jest na górze przykryta ciasteczkiem, które jest tak ponacinane, że w trakcie pieczenia ono troszeczkę tak pęka i przypomina strukturą melona.
빵.
I my dzisiaj będziemy robić te melonowe bułeczki w ten sposób, ale zrobimy sobie i tak troszeczkę kremu do środka i ten krem będzie miał melonowy smak, bo użyjemy do niego syropu melonowego. Ja tutaj mam taki syrop melonowy o bardzo niepokojącym zielonym kolorze, ale <laughs> nie będziemy używać go dużo, więc nic nam się nie stanie od takiej ilości, lekko powiedzmy mniej naturalnego dodatku, ale oczywiście możemy go pominąć tutaj w tych wypiekach. Możemy w ogóle nie dodawać kremu i zrobić takie oryginalne melonowe bułeczki bezkremowe albo takie z kremem, które będą bardzo, bardzo przypominały takie, które możemy spotkać w tych wszystkich popularnych koreańskich piekarniach. Więc zabieramy się do roboty, będziemy robić melonowe bułeczki. Zaczniemy od ciasta drożdżowego. Będziemy robić dzisiaj dwa ciasta. Jedno będzie drożdżowe, to będzie baza naszej bułeczki, a na górę zrobimy takie ciasto ciasteczkowe do przykrycia tej drożdżówki. Troszeczkę przypominające kruszonkę, ale troszkę jednak inne. Więc do przygotowania ciasta drożdżowego będziemy potrzebowali mąkę. I ja tutaj mam mąkę taką koreańską, Ganglion Milkaru ona się nazywa, czyli taka mocna mąka do przygotowywania ciasta drożdżowego, więc wystarczy, że kupicie sobie taką mąkę, jakiej używacie zawsze do ciasta drożdżowego.
이거는 이타. 이건
Taka mąka zwykle troszeczkę lepiej, bardziej puszyście rośnie. Będziemy potrzebować tej mąki 250 gramów, czyli według mojej miarki to są takie dwie szklanki mniej więcej. Całość wsypujemy tutaj. Do tego będziemy potrzebowali 100 ml mleka, takiego lekko ciepłego, mniej więcej o temperaturze 40 stopni. Do tego mleka dodamy sobie drożdże instant. Mimo że mówi się, że wystarczy je dać bezpośrednio do mąki, to ja lubię je sobie rozmieszać w mleku troszeczkę z odrobiną cukru. I Jeżeli nie chcecie używać drożdży instant, no możecie użyć zwykłych drożdży, takich piekarskich. W Korei ciężko jest dostać takie drożdże. W supermarketach są tylko takie zwykłe instant drożdże, a ja mam nie z supermarketu, tylko z Polski. Tak, dodajemy drożdże do tego mleka. Moja paczka drożdży to jest 7 gramów na 500 gramów mąki, więc mogłabym dodać połowę paczki, ale ciężko tutaj dodać pół paczki, więc dodajemy tak mniej więcej, tak musimy sypnąć solidnie tych drożdży.
선생님 마마. 선우도 먹고
I do tego dodamy łyżkę cukru.
안 들어가요.
Dodatkowo 2 łyżki cukru dodam do mąki. Mieszamy drożdże z mlekiem i cukrem. Dodajemy do mąki szczyptę soli, taką solidną szczyptę. I do ciasta dodajemy sobie jedno jajko. W sensie do tej mąki na razie z cukrem i z solą dodajemy jedno jajko. Mam tutaj też masło i masło też będę dodawać, ale lubię masło dodać do takiego ciasta na końcu. Kiedy ono już się tak bardzo klei i myślimy sobie, że nic z tego nie będzie, jak dodamy masło, to okazuje się, że wychodzi nam super ciasto, więc dodamy masło na końcu. Tego masła tutaj jest 30 gramów, masło jest miękkie. Możemy dodać roztopione masło, ale moim zdaniem nie ma potrzeby. Teraz jak te drożdże chwilkę posiedziały w tym mleku, możemy dodać to mleko razem z nimi do mąki.
어.
I mieszamy najpierw łyżką, a potem oczywiście przejdziemy do mieszania tego ręką, wyrabiania ciasta ręką. I od razu chciałam powiedzieć, że z tego przepisu powinno wyjść nam 6 bułeczek. I jak mamy taką kulkę ciasta, zobacz, taka kulka, dajemy teraz do niej masełko. Dodaj masełko, Sonu. Troszkę się dzisiaj pobrudzimy. Pójdziesz sobie umyć rączki mydełkiem? Tak, i teraz będę wyrabiać, aż to całe masło zostanie wypite <laughs> przez to ciasto. Bardzo to jest przyjemna robota.
마미, 마미, 마.
W czasie, kiedy mój mały pomocnik umył sobie ręce i zdążył przy okazji złapać jakiś samochód, ja wyrobiłam już ciasto. Jest bardzo przyjemne w dotyku.
선우도 먹다.
Teraz dotknij sobie. Przyjemne jest?
왜?
Fajne.
하나님 이렇게.
Sonu tutaj robi test, czy jest dobrze wyrobione. Jak widzicie, wprawne oko piekarza od razu nam powie, że tutaj są jakieś pewne niedociągnięcia i musimy to jeszcze troszeczkę powyrabiać, prawda? I kiedy ciasto się wyrabia, my już myślimy o kolejnym cieście, bo to jest ciasto drożdżowe. Zaraz przykryję je ściereczką, wstawię je w jakieś ciepłe miejsce, tam postoi to ciasto, aż podwoi swoją objętość. Przeniosę je sobie do obsypanej lekko mąką miski,
저는 이렇게 또.
żeby mi się bardzo nie przykleiło w czasie rośnięcia. Sonu, przynieś ściereczkę i damy je tam do ciepłego i zrobimy jeszcze jedno ciasto. Masz ściereczkę?
나.
Dziękuję.
Przykrywamy i przykrywamy to ściereczką, odstawiamy w ciepłe miejsce, ale jeszcze nie odchodzimy od kuchni, bo musimy zrobić to drugie ciasto.
이거도. 이거도.
Teraz będziemy przygotowywać ciasteczkowe ciasto. Ono wymaga od nas troszeczkę większej ilości masła, bo 50 gramów. Do tych 50 gramów miękkiego masła będziemy dodawać około 50 gramów cukru, czyli mniej więcej 4 łyżki cukru.
이거 생일.
Jeżeli nie używacie syropu melonowego, to możecie dodać troszeczkę więcej tego cukru, na przykład dwie łyżki więcej mniej więcej.
하나도 먹고 싶어. 하나도 먹고 싶어.
Ale jeżeli używacie syropu melonowego, to teraz dodajemy łyżkę takiego syropu.
하나도 먹고 싶다.
To nie wolno tego jeść teraz, to trzeba upiec.
시럽이에요?
Syrop, tak. Mieszamy to masło. Zobacz, jak mama miesza. Zielone to jest.
<laughs>
I zaraz dodamy do tego też jedno jajko i mąkę. Tym razem będzie to zwykła mąka tortowa. I tej mąki tortowej dodam 140 gramów. Musiałam, żebyś trafił do miski. Dziękuję bardzo. Mieszamy. Zanim wymieszamy dokładnie, dodamy jeszcze odrobinę proszku do pieczenia. Proszku do pieczenia potrzebujemy jedną taką małą łyżeczkę.
네.
Tak, i całość musimy wyrobić teraz. Całość wyrabiamy i już przejdę do wyrabiania rękami, gdyż wyrabianie czegokolwiek szpatułką lub łyżką nie jest na moją cierpliwość. Jak każde ciasteczkowe ciasto, to się teraz bardzo, bardzo klei od masła, ale dzięki temu będzie smaczne.
그래도
I teraz to ciasto możemy jeszcze chwileczkę powyrabiać, żeby składniki się dokładnie wymieszały. Przeniesiemy je do woreczka i wsadzimy do lodówki na taki sam czas, w jakim wyrastać będzie nam to drożdżowe ciasto. Zwykle w takich optymalnych warunkach temperaturowych to trwa mniej więcej godzinę, więc na godzinę zapominamy i o jednym cieście, i o drugim cieście.
나 왜 이렇게 걷어?
Ciasto wstawiamy do lodówki. I na teraz nasza praca wykonana, więc możemy sobie godzinę poodpoczywać, a za godzinę się widzimy z wyrośniętym ciastem i schłodzonym ciastem. I będziemy też robić krem potem, ale to do kremu jeszcze dużo zostało.
안 뜨거우네.
Nie jest gorące. Co to? Co ty mi tam... <laughs> Wow, chciałam wam pokazać moje wyrośnięte ciasto, ale już ktoś je przyszedł i przycisnął, więc panie Sonu, wyciągamy to ciasto, które jest bardzo milutkie, mięciutkie i ładnie wyrosło.
와. 와.
Najpierw troszkę je wyrobimy jeszcze raz. Zobacz, mama musi tak wyrobić. Bardzo jest miłe i gładziutkie.
하나다. 하나다.
Tak. Zaraz będziemy tak kroić. Tu po środku, po tej linii, co mama narysowała, to dzielimy na pół. Teraz każdą z tych dwóch części podzielimy na trzy.
뭐야?
Na pewno nie wyjdą równe.
나?
Gdybyśmy byli koreańskim kulinarnym programem, to byśmy tutaj wagę wyciągnęli, ale że jesteśmy koreańsko-polskim, to jedziemy na oko. Robię tutaj 6 kuleczek na 6 bułeczek. Teraz musimy wziąć to ciasto i podzielić na 6 części.
Na pół. I trzeba tutaj uważać, bo to ciasteczkowe ciasto jest takie dość klejące. Tą część, którą podzieliliśmy na pół, też dzielimy na trzy w miarę równe części. Każdą z tych części teraz musimy rozwałkować i położyć na ciasteczku. Tylko że ciężko to rozwałkować, bo to jest dość kleiste, więc warto sobie zrobić to na jakiejś folii albo na jakimś papierze do pieczenia na przykład.
Papa, Mino.
Staramy się teraz rozwałkować to ciasteczko tak, żeby było w miarę okrągłe. Powinno się udać zdjąć to ciasteczko z papieru do pieczenia i układamy je na naszej bułeczce.
Wow.
Będziemy zaraz przekładać te bułeczki na blaszkę, ale najpierw musimy tak wszystkie owinąć w ten nasz melonowy kożuszek. Musiałam zaprosić mojego pomocnika do innego pokoju, bo będę tutaj zaraz się bawić z cukrem i nie chciałabym, żeby cały ten cukier wylądował w buzi sonu, dlatego zostaliśmy sami tutaj i robimy taki wzorek na tych bułeczkach. Takim najlepiej wykrawaczem. Żeby to wyglądało w miarę melonowo. Duże jest prawdopodobieństwo, że nic z tego wzorka nie zostanie po pieczeniu. Często tak jest też w piekarniach, że to nie zostaje im ten wzorek, wszystko im się rozpływa, ale spróbujmy, a nuż troszkę go jednak będzie. Wezmę sobie teraz jakąś miseczkę i nasypię do niej odrobinę cukru i taką bułeczkę zamaczam tą ciasteczkową stroną. Jak widzicie, aż się błyszczy. Takie bułeczki teraz przekładam na blaszkę. Myślę, że będę piekła po 3. Na dwie tury sobie upiekę, po 3 na jedną blaszkę. Bułeczki już gotowe do kolejnego wyrastania. Teraz przykrywam je znowu. Przenoszę w jakieś cieplejsze troszeczkę miejsce, żeby mi szybciej wyrosły i zostawiam na no już chyba niecałą godzinę, może troszeczkę krócej. Ale tak, żeby one sobie troszeczkę podrosły jednak.
Ja nie było.
Tak, to nie, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj będziemy je wkładać do piekarnika, wiesz? <laughs> Będziemy wkładać do piekarnika, tylko teraz, kiedy bułeczki już troszeczkę urosły, zaraz Wam pokażę, musimy je włożyć do piekarnika nagrzanego na 180 stopni. Wow!
여러분.
Odkrywamy i
drugie.
bułeczki
노란
podrosły. Już tak troszeczkę zaczęło ciasto przebijać spod ciasta ciasteczkowego.
이거도 가지고.
Wzorek nam tu już powoli znika, ale powinno być ok, tak jak się upiecze, więc zaraz będę je wkładać do piekarnika.
아.
Włożyłam do piekarnika nagrzanego na 180 stopni na około 20 minut, może troszeczkę krócej niż te 20 minut, trzeba pilnować. Jeżeli macie już dobrze rozgrzany piekarnik, to myślę, że 16 minut spokojnie im wystarczy, no bo to są małe bułeczki, drożdżowe ciasto, nie potrzebują takiego długiego pieczenia. Aha, uwaga, nie dotykamy.
Wyciągam jedne. Coś się spiekło z góry. I zaraz stawiam drugie. Mój piekarnik ma jakiś problem, bo trochę mi przypiekł z góry, ale na szczęście w środku też są upieczone i muszę je teraz zostawić do ostygnięcia. Jak przestygną tak troszeczkę, to pałeczką zrobię w nich dziurki, żeby zrobić miejsce na krem, który zrobimy zaraz. Moje bułeczki są jeszcze lekko ciepłe, ale wiecie, że cierpliwość nie jest moją najlepszą stroną i ja już, żeby się nie nudzić, to zrobię w nich patyczkiem lekko dziurki i zaraz będziemy robić kremik, Sonu.
그래.
Możesz sobie zjeść kawałeczek z tym kremikiem. Z tym ciasta. Dobra. Już jest dobre, a jeszcze nawet nie wystygło i nie daliśmy kremu. I Sonu? Robimy krem?
다.
Dobrze. Bierzemy miseczkę. Teraz będziemy robić kremik i krem będzie bardzo prosty. Wlewamy teraz do miski jakoś 200 ml śmietanki kremówki. Wbijam teraz śmietankę kremówkę i zaraz dodam do niej troszeczkę melonowego syropu. Oczywiście możecie ten melonowy syrop pominąć, dodać do kremówki cukru, miodu, czego tylko chcecie. Ja jednak chcę, żeby to było takie jak w koreańskiej piekarni, więc dodam melonowy syrop. I teraz dodaję sobie łyżkę tego melonowego syropu. On jest dość mocno słodki, więc na razie łyżka mi starczy. Zobaczymy, czy jeszcze będzie trzeba słodyczy tutaj. Próbujemy kremiku. Jeszcze odrobina syropu mu wcale nie zaszkodzi. Jest. Proszę, Sonu.
마마 이거 먹어봐봐.
Nie, Sonu. Jak widzicie, testowanie trwa tu w najlepsze. Dajemy kremik do tytki. W sensie do rękawa cukierniczego.
와.
Będę tutaj nabijała moje bułeczki, które już wystygły wystarczająco. 3 bułeczki mam napełnione. Możesz próbować, Sonu.
이거?
Tak, próbuj sobie. Ale to nie musisz wszystkich. Sonu, czekaj, przekroimy tą, dobra? <laughs> Tą jedną, którą Sonu teraz nadgryzł, przekroimy, żeby zobaczyć, jak tam to nasze napełnianie kremem wyszło. Ła, nawet fajnie. Dobrze to poszło, bo krem jest z obu stron, ja już próbuję. <laughs> To ciasteczko na górze naprawdę robi robotę, bo dzięki temu ta bułeczka jest chrupiąca, ale bardzo miękka w środku, ma pyszny, słodki krem. Jak widzicie, ekspert zatwierdza, więc co ja mogę powiedzieć jeszcze? Te moje ładniejsze będę nadziewać za chwileczkę, jak przestygną. I już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten troszeczkę pracochłonny, ale jednak bardzo smaczny przepis na melonowe bułeczki Wam się podobał. I
Bye.